Dzień dobry, witam serdecznie. Cały świat już wie, co dzieje się w strefie Gazy, co dzieje się na Bliskim Wschodzie. Miejmy nadzieję, że nic nie ulegnie zmianie. Oczywiście wiadomo, że Hamas zgodził się 9 października na uwolnienie wszystkich 48 zakładników, żywych i tych zmarłych. A Trump ogłosił, że ich powrót nastąpi 13 lub 14 października. Tak więc na mocy 20-punktowego planu pokojowego Donalda Trumpa izraelska armia ma wycofać się do ustalonej linii w strefie Gazy. Ma również zatrzymać ataki militarne i uwolnić 2000 palestyńskich więźniów. W zamian za to Hamas uwolni wszystkich zakładników, a administracja Trumpa wynegocjowała także plan, zgodnie z którym Gaza zostanie ostatecznie przekazana niezależnej palestyńskiej administracji. Tak więc, tak jak powiedziałam, miejmy nadzieję, że to się nie zmieni, miejmy nadzieję, że wszystko pójdzie zgodnie z planem. Chociaż na pewno jest wiele ludzi, którzy źle życzą Donaldowi Trumpowi i na pewno nie chcieliby, żeby ten plan się powiódł. Wielu przywódców światowych, w tym premier Wielkiej Brytanii i były szef NATO Rasmussen, pochwaliło Trumpa. Sekretarz stanu Marco Rubio podkreślił, że kluczowe były relacje Trumpa z przywódcami krajów arabskich oraz jego spotkanie w ONZ, które przekonało państwa muzułmańskie do udziału w tym procesie. Natomiast premier Benjamin Netanyahu, który wcześniej sprzeciwiał się idei państwa palestyńskiego, ostatecznie poparł plan. Eksperci przyznają, że jest to największy postęp od lat, ale ostrzegają, że sukces zależy od dalszych kroków, chociażby takich jak odbudowa Gazy, rozbrojenie Hamasu i trwałe wsparcie międzynarodowe. Wspólna grupa Izraela, USA, Egiptu, Kataru i Turcji ma pomóc w odzyskaniu ciał zakładników. Choć wiele oczywiście pozostaje jeszcze niepewne, porozumienie uznano za największy krok ku pokojowi na Bliskim Wschodzie od dekad. A jak reagują demokraci? Trudno tutaj już będzie argumentować, że nie jest to krok w dobrym kierunku. No i wyobraźcie sobie, że chyba piekło zamarzło, ponieważ Hillary podziękowała Donaldowi Trumpowi. Zresztą nie tylko Hillary Clinton, Condoleezza Rice też dobrze wyraziła się na ten temat. Obie pochwaliły w piątek prezydenta Donalda Trumpa za skuteczne doprowadzenie do pierwszego etapu zawieszenia broni. Hillary Clinton powiedziała w wywiadzie dla CBS News: to naprawdę znaczący pierwszy krok. Chcę pochwalić prezydenta Trumpa, jego administrację i przywódców arabskich w regionie za zaangażowanie w realizację 20-punktowego planu i wskazanie drogi naprzód dla tego, co nazywa się dniem po. Dodała również, że najważniejsze jest zakończenie konfliktu dzięki zawieszeniu broni. Natomiast Condoleezza Rice również wyraziła nadzieję na sukces, ale ostrzegła, że nikt nie może mieć całkowitej pewności, że porozumienie trwale ustabilizuje sytuację w regionie, biorąc pod uwagę historię Bliskiego Wschodu. Powiedziała, że są jednak elementy, które, jak ma nadzieję, umożliwią powodzenie tego kluczowego etapu. A z pewnością pamiętacie, jak wcześniej w tym roku Hillary Clinton stwierdziła, że jeśli Trumpowi uda się doprowadzić do porozumienia pokojowego między Rosją a Ukrainą, osobiście zgłosi go do pokojowej Nagrody Nobla. No, na razie na pokój między Rosją a Ukrainą czekamy. No, mamy na razie pokój, miejmy nadzieję, w strefie Gazy. Ale już wiemy, że Komitet Noblowski przyznał nagrodę tegoroczną, pokojową wenezuelskiej opozycjonistce. Jest to pani, która nazywa się Maria Corina Machado. Komitet Noblowski uznał jej wysiłki za ważne w kontekście pokojowej opozycji wobec reżimu w Wenezueli. Ale sama Maria Corina Machado zadedykowała nagrodę Trumpowi. Dedykuję tę nagrodę cierpiącym ludziom Wenezueli i prezydentowi Trumpowi za jego zdecydowane wsparcie naszej sprawy. Jesteśmy na progu zwycięstwa i dzisiaj, bardziej niż kiedykolwiek, liczymy na prezydenta Trumpa, naród Stanów Zjednoczonych, narody Ameryki Łacińskiej i demokratyczne państwa świata jako naszych głównych sojuszników w osiągnięciu wolności i demokracji. A Donald Trump powiedział, że Machado zadzwoniła również do niego i poinformowała, że przyjmuje nagrodę na jego cześć, ponieważ jej zdaniem to on naprawdę na nią zasługiwał. Wypowiedział się również na ten temat Barack Hussein Obama, mówiąc: po 2 latach niewyobrażalnej straty i cierpienia izraelskich rodzin oraz mieszkańców Gazy, wszyscy powinniśmy czuć zachętę i ulgę, że koniec tego konfliktu jest już w zasięgu wzroku.
że zakładnicy, którzy wciąż są przetrzymywani, zostaną wreszcie zjednoczeni ze swoimi rodzinami oraz że niezbędna pomoc zacznie docierać do tych w Gazie, których życie zostało zrujnowane. Co więcej, teraz to na Izraelczykach i Palestyńczykach przy wsparciu Stanów Zjednoczonych i całej społeczności międzynarodowej spoczywa trudne zadanie odbudowy Gazy oraz podjęcia zobowiązania do procesu, który, uznając wspólne człowieczeństwo i podstawowe prawa obu narodów, może doprowadzić do trwałego pokoju. Ale w związku z tą wypowiedzią Baracka Husseina Obamy nawet CNN przyznało, że Barack Hussein Obama powinien był podziękować Donaldowi Trumpowi, bo to Donald Trump wynegocjował warunki tego pokoju. Tak więc CNN mówi prawdę, to niewiarygodne. A sam Donald Trump, zapytany o Obamę, a konkretnie o pokojową Nagrodę Nobla, którą Barack Hussein Obama otrzymał, odpowiedział, że Obama otrzymał pokojową Nagrodę Nobla za nic. No ale miejmy nadzieję, że wszystko pójdzie zgodnie z planem i jeżeli tak się stanie, to do południa 13 października Hamas ma uwolnić pozostałych zakładników, a Izrael z kolei ma wypuścić Palestyńczyków. Podczas wywiadu dla ABC News wiceprezydent J.D. Vance powiedział, że w ciągu najbliższych 24 godzin ma zostać uwolnionych 20 żyjących zakładników. A Donald Trump udaje się na Bliski Wschód, gdzie ma spotkać się z zakładnikami, przemówić w izraelskim parlamencie i spotkać się z Netanyahu 13 października. Trump ma także wziąć udział w szczycie pokojowym tego samego dnia w Egipcie. A mieszkańcy Gazy już zaczęli powracać do swoich domów. Organizacja Narodów Zjednoczonych poinformowała, że oczyszcza drogi w Gazie, by umożliwić dostarczanie żywności w obliczu kryzysu głodowego. A na koniec wypadałoby zadać pytanie, gdzie są ci wszyscy aktywiści, którzy przez ostatnich kilka lat wykrzykiwali hasła uwolnić Palestynę? Czy już podziękowali prezydentowi Donaldowi Trumpowi za to, co osiągnął? Serdecznie pozdrawiam. Do następnego razu.